Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie ponownie z Bukowiny, tym razem wiceprezes zarządu Asseco Polska SA. Witam, Artur Wiza.
Dzień dobry, witam Państwa.
Najpierw od chyba smutnych informacji. Asseco żegna się z WIG20.
Nie jest to w ogóle smutna informacja. Zacząłbym od tego, że po pierwsze WIG20 to jest nie tylko indeks największych firm, ale najbardziej płynnych firm. Tutaj z jednej strony można powiedzieć, że nasza mniejsza płynność wynika z tego, że nasi akcjonariusze są stabilni i nie chcą sprzedawać akcji. I trochę też nad tym chcemy popracować, bo chcemy zachęcić, żeby pozyskać takich akcjonariuszy bardziej płynnych gdzieś z zagranicy. I to jest taki efekt właśnie bardzo techniczny, to nie ma nic wspólnego ani z naszymi wynikami, ani z naszą sytuacją. Sytuacja jest bardzo dobra, ale druga rzecz, którą jeszcze tutaj do tego dodam, to jest to, że już drugi raz wychodzimy z tego WIG-u 20, w związku z tym tylko nam pozostaje powiedzieć, że my tu jeszcze wrócimy.
Żeby nie było konkluzji, do 3 razy sztuka i wtedy w ogóle z giełdy.
Nie, to znaczy nie mamy takiego planu. Faktycznie płynność to jest coś, co chcielibyśmy poprawić. To nie tylko płynność naszej spółki, w ogóle płynność giełdy to jest nasza bolączka i wydaje nam się, że gdyby brać pod uwagę to, jak wyglądają firmy technologiczne na innych giełdach, to nawet ta wycena powinna być wyższa. Ale nie narzekajmy, my uwielbiamy naszą giełdę, promujemy naszą giełdę. To dzięki giełdzie urośliśmy i jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Od momentu, kiedy weszliśmy na giełdę w 2004 roku, urośliśmy ponad 160 razy i zawsze mówimy, że to giełdzie zawdzięczamy ten nasz rozwój i to, gdzie dzisiaj jesteśmy,
A macie jakiś pomysł, jak aktywizować tą płynność?
jako Asseco. Tak, znaczy to jakby pierwszy ruch, który zrobiliśmy, to jest przede wszystkim zrobiliśmy skup akcji własnych i chcielibyśmy te akcje przeznaczyć właśnie, sprzedać je do inwestorów i tutaj z preferencją inwestorów zagranicznych, mniejsze fundusze emerytalne, różnych szkół, fundacji, Takie fundusze, które inwestują przede wszystkim w spółki innowacyjne i wierzymy w to, że po takim trochę ciężkim okresie dla giełdy, wierzymy w dobrą przyszłość giełdy naszej i że przyciągniemy takich inwestorów, którzy dodadzą właśnie nam tej płynności. I taki ruch wykonujemy.
E-doręczenia. Miały być łatwe tematy. Obiecałem przed wejściem na antenę, że będą łatwe tematy, łatwe i przyjemne. E-doręczenie to nowa usługa w ofercie, skierowana do w zasadzie wszystkich przedsiębiorców. Dam panu szansę na podkreślenie, czym się kierowaliście, żeby to wprowadzić.
Przede wszystkim to jest taka usługa, nad którą już pracowaliśmy od dłuższego czasu, w ogóle w takiej całej koncepcji paperless business, biznes bez papieru. I to jest dla nas związane z tym, że my usługami zaufanymi zajmujemy się już od wielu, wielu lat. Wdrożyliśmy świetny podpis elektroniczny i e-doręczenia to jest takie podsumowanie albo zbudowanie rozwiązania, które opiera się na tej całej naszej koncepcji, którą budowaliśmy wokół usług zaufania. I cieszymy się, bo tego brakuje firmom, tego brakuje w ogóle w takim kontakcie w dzisiejszym świecie, gdzie informacja przepływa bardzo szybko, w świecie, w którym jest jednak potrzebne, żeby szybko poinformować albo wysłać dokumenty, to taka usługa wierzymy, że będzie się cieszyła dużą popularnością i się cieszymy również, że legislacja pozwoliła na to, że można to wprowadzić, że firmy będą to mogły używać, że urzędy też będą to sankcjonować, w związku z tym stworzy się zupełnie nowy rynek i wierzymy to podobnie jak w przypadku było czy e-recept, czy e-zwolnień, to będzie taki następny bardzo pozytywny krok dla firm w rozwoju ich działania i efektywności funkcjonowania.
Dla Państwa, którzy nie wiedzą, to śpieszymy wyjaśnić. Chodzi o listy polecone, bo na tym polega ta usługa, że już nie trzeba będzie biegać na pocztę, aby nadać list polecony.
Tak, dokładnie.
Będzie można to zrobić w formie elektronicznej i również zostanie on uznany za doręczony.
Dokładnie tak. Czyli w świecie, kiedy wszyscy używamy już poczty, komunikatorów, mamy wszystko przy sobie, nie trzeba będzie, że tak powiem, biec do tego okienka, tylko będzie można to albo, co gorsze, otrzymać awizo, tylko będziemy mieli to na swojej skrzynce, która jest specjalnie do tego skonfigurowana.
Poruszony był temat na panelu w trakcie debaty. Miałem już przyjemność rozmawiać z dwoma uczestnikami tej debaty i tak się złożyło, że jest pan trzecim uczestnikiem. Absolutny, totalny przypadek, że panowie brali wszyscy udział w jednym panelu, ale panel z jednej strony trudny, Aczkolwiek specyficzny, bo rola państwa w rynku kapitałowym. Zdania były bardzo różne na ten temat. Natomiast ja nie będę kontynuować wątku bezpośrednio z samego panelu, ale odniosę się do tego, co przedmówcy powiedzieli. Więc mam nadzieję, że programy będą tak wypuszczone, że nam się to wszystko ładnie złoży po kolei, bo jak nie, to będę miał kłopoty. Zadałem pytanie dotyczące możliwości prywatyzacji spółek Skarbu Państwa, ewentualnie stopnia ich sprywatyzowania. I oczywiście nie chodziło o wyprzedaż polskiego majątku, co nas prowadzi do konkluzji, że jest problem z edukacją, jest straszenie opinii publicznej przede wszystkim, która jest nieświadoma do końca, jak to miałoby wyglądać, ale między innymi właśnie Paweł Borys powiedział, że nie ma wystarczająco dużo kapitału na rynku i w zasadzie jakby to miało wyglądać, takie usankcjonowanie, kto miałby przejąć albo w jakim stopniu miałby przejąć te spółki Skarbu Państwa. I tak sobie myślę, że takie Asseco na przykład. Dlaczego Asseco nie miałoby na przykład mieć, nie wiem, PKO BP, tak? Albo być na tyle dużym udziałowcem, że miałoby wpływ. I wtedy powstaje pytanie, czy Skarb Państwa nie mógłby być tym mniejszościowym udziałowcem i oddać to w zarządzanie. To PKO może nie jest najtrafniejszym przykładem,
A już chciałem odpowiedzieć na to pytanie, bo to było najłatwiejsze. Bo to było najłatwiejsze. I zacznę od tego, dlaczego akurat
ale chodzi mi o to, że jakby okej, patrząc na gospodarkę i na rynki, nie ma za bardzo takich modeli, żeby faktycznie ten sektor prywatny całkowicie przejął od państwa wszystko, tak?
rozumiem w tym momencie, oczywiście jest pierwsze pytanie, czy mamy na tyle dużo kapitału, w szczególności polskiego, żeby ten kapitał przejął spółki państwa. Znaczy ja uważam, że rola czy jakiś tam udział państwa w spółkach to jest okej. Natomiast ja bym bardziej się zastanowił nad tym i mi się wydaje, że tutaj chyba dużo się zmieniło, jednak troszeczkę inaczej te państwo zarządza tymi spółkami. Bo jeżeli nawet się popatrzy na ten przykład PKO BP kiedyś, a jeszcze, że tak powiem, działając na rynku finansowym, obserwowałem bardzo blisko, jaki był bank PKO BP, że to był bank taki przestarzały, że banki zagraniczne mu odjeżdżały. No i jednak kiedy w tej spółce Skarbu Państwa, jakby nie patrzeć, pojawił się dobry menadżer i miał zapewnione to, że oceniany był z osiągnięć i to osiągnięć które były oceniane w dłuższym terminie, a nie w terminie powiedzmy jednego kwartału szybko, to jednak doprowadził do tego, że ten bank osiągnął ogromną przewagę, zmienił się pod względem w ogóle podejścia do klientów, pod względem cyfrowym, no stał się tak naprawdę jednym z wiodących banków w Polsce i nie dziwi nas to, że jak odchodził z tego banku, to był żegnany oklaskami przez całą załogę. I to pokazuje, że nie kwestią jest, kto jest właścicielem, kwestią jest podejście do zarządzania tego. Jeżeli to będzie zarządzanie, że będzie się wstawiało tam znajomych albo kogoś, kogo się ma pod ręką, no to jednak, że tak powiem, no niestety wtedy szansa na to, że takie firmy osiągną sukces jest znikoma. Natomiast ja wierzę w to, że to nie...
Ale ostatnio wyrósł nam taki monopolista na przestrzeni ostatnich kilku lat.
Znaczy, no, myślę, że tutaj no, to bardziej to właśnie rynek kapitałowy
Niekoniecznie to jest dobre.
powinien to skomentować, no bo jeżeli po połączeniu kilku firm kapitalizacja tej firmy jest mniejsza niż była wcześniej pierwszej firmy, która to przejmowała, to jakby to pokazuje w przypadku prywatnego inwestora wiadomo, jaka by była decyzja tego inwestora w stosunku do menadżera. No i to jest właśnie ta różnica między spółką prywatną i państwową. Ale odpowiem na to pytanie, dlaczego akurat PKO BP, Asseco nie przejęłoby PKO BP. I tu jest dosyć ciekawe. Wielokrotnie byliśmy pytani o to, że posiadając świetne rozwiązania dla banków, mając taką wiedzę na temat sektora bankowego, to tylko wziąć licencję, jakiegoś znaleźć partnera finansowego i stworzyć nawet jakiś startup bankowy. Przecież my się na tym znamy, podpowiadamy bankom, jak rozwiązać, jak założyć takiego fintecha, jak rozwinąć taki fintech, no to przecież by było proste. I to jest właśnie, odpowiedź jest dosyć prosta. My nie tworzymy konkurencji dla naszych klientów. I to było pytanie, które się też pojawiało przy okazji, jak Comarch startował Wszystko.pl. No, to my odpowiedzieliśmy, nie wchodzimy w takie projekty, ponieważ obsługujemy Allegro i gdybyśmy my startowali po projekty, które by były konkurencyjne do naszych klientów, to jakie byśmy mieli zaufanie naszych klientów co do takiego podejścia.
Zamknął projekt.
W związku z tym wielokrotnie nas pytano o to, czy byśmy weszli na rynek finansowy. Odpowiedź jest nie. My chcemy być najlepszym partnerem, jeżeli chodzi o dostarczanie technologii dla sektora finansowego, a nie chcemy konkurować z sektorem finansowym w tworzeniu usług. I oczywiście kiedyś było słynne powiedzenie prezesa Jagiełły z PKO BP, że oni są firmą technologiczną z licencją bankową i wtedy się wszyscy nas pytali, czy my nie powinniśmy być właśnie w tym momencie firmą finansową, która posiada technologię. Nie, nasza rola jest jasna, chcemy być najlepszym partnerem, jeżeli chodzi o dostarczanie technologii dla naszych klientów.
To ostatni luźny temat, chociaż nadal z Asseco w nazwie. Resovia. Za rok będzie lepiej?
Sport jest nieprzewidywalny.
No losowanie nie pomogło, no umówmy się.
Sport jest nieprzewidywalny i zawsze jest tak, że liczymy na to, że każdy sezon będzie najlepszy, że każdy sezon da nam szansę na to, że osiągniemy te najwyższe poziomy, jeżeli chodzi o nagrody, o ligę i o zwycięstwa. Natomiast no właśnie i chyba to jest to piękne w sporcie, że gdyby to było takie proste, że grałoby tylko i wyłącznie ustawienie zespołu, finanse, trener i tak dalej, no to wszystko by było bardzo przewidywalne. A tak to przynajmniej możemy zawsze liczyć na to, że kolejny rok będzie lepszy, że kolejny rok osiągniemy wyższy poziom, ale jesteśmy zadowoleni. Widzimy, że te działania, które wprowadziliśmy, widzimy, że prezes postawił na tworzenie i po tych gorszych trochę latach zaczynamy jednak w tym momencie walczyć o lepsze pozycje. Dzisiaj kolejny mecz wygrany, w związku z tym jesteśmy zadowoleni.
Artur Wiza, wiceprezes zarządu Asseco, był moim Państwa gościem. Miało być lekko i przyjemnie i chyba było.
Dziękuję bardzo.
Myślę, że dla Państwa również poruszyliśmy wiele bardzo ciekawych kwestii.
Znaczy, było jak zawsze przyjemnie i zawsze z przyjemnością korzystamy z zaproszenia.
Ja dziękuję za przyjęcie zaproszenia z Bukowiny w trakcie 24. Konferencji Rynku Kapitałowego organizowanej przez Izbę Domów Maklerskich. Specjalnie dla Państwa raz jeszcze Artur Wiza, wiceprezes zarządu Asseco Polska SA. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.
Dziękuję również. Do widzenia.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Partnerem programu jest spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.